Na Kroś. Marczak. Mariusz Marczak do środka, Wierzbowski. Kosiorowski. Wierzbowski do Marczaka. Marczak, Marczak z dystansu, gol! Mariusz Marczak, jeden zero dla Polonii Warszawa. Kapitalne uderzenie z dystansu pomocnika czarnych koszul.
Dla drużyny gości bramkę zdobył z numerem siódmym Mariusz Marczak.
Szalona radość polonistów po golu Mariusza Marczaka.
Trener zespołu Polonii Igor Gołaszewski. Poprosimy o krótkie podsumowanie meczu.
No, ciężkie spotkanie, bo drużyna Neru postawiła bardzo trudne warunki, skomasowaną obroną grała, postawiła tak zwany autobus w bramce, czyhali tylko na kontrę. Z tych kontr nic nie wynikało, zawsze byliśmy i kasowaliśmy je w, zalą- w zalążku, także no, trzeba się cieszyć, że wykonaliśmy zadanie, jakie mieliśmy postawione na ten mecz, trzy punkty. Co prawda jeden zero, ale nawet z takich małych rzeczy trzeba się cieszyć, bo był to mecz na przełamanie i mam nadzieję, że <clears throat> już w następnym meczu będzie lepiej, tak te głowy będą spokojniejsze, chłodniejsze, także nie będzie już tego stresu.
Zapytam jeszcze o ławkę rezerwowych w dzisiejszym meczu. Sama młodzież.
No sama młodzież, tak, taka jest sytuacja, że kilku starszych zawodników wyleciało, mają kontuzję. Rafał Kosiec po operacji, Szabat tak samo kontuzja, Bochenek wypadł za kartki, ale na następny mecz już Bochenek wraca, także no, trzeba się z tego cieszyć, że <clears throat> ten mecz przetrwaliśmy, wygraliśmy, zdobyliśmy trzy punkty, wracamy do Warszawy z trzema punktami.
Daniel Choroś, podsumowanie wygranego meczu.
No nie był to zdecydowanie łatwy mecz, jak samo było widać po wyniku. Ale cieszą trzy punkty. No, w pierwszej połowie zabrakło nam trochę konsekwencji w przegrywaniu. Powinniśmy więcej razy przegonić ich wszerz boiska. Trochę za pochopne decyzje, też parę, parę strat było, ale na spokojnie trenerzy nas uspokoili w przerwie. Także wyszliśmy sobie na, na luzie i widać było, że, że lepiej graliśmy zdecydowanie, ta piłka szybciej chodziła zdecydowanie. No i, i co? I Manolo, dobry, bardzo ładny strzał. Jak, jak nie chciała wpaść ze stałych, tak Manolo uderzył z gry. Te, takie, takie bramki też padają, a cieszy wygrana i to mimo, że mogło być pięć zero, ale jeden zero tak samo cieszy jak pięć zero.
Troszkę krzyczałeś dzisiaj na kolegów, dyrygowałeś. Trochę nerwowości?
Nie, no ja mam takie zadanie, żeby być liderem tej obrony razem z Piotrkiem Augustyniakiem. I oni, chłopaki wiedzą, że te krzyki nie są z jakichś nerwów, czy tylko, że chcę im po prostu pomóc i lepiej ustawić, bo ja wszystko widzę na boisku, tak.
Czy ta wygrana dzisiaj z Nerem to jest oznaka przełamania? Walczymy dalej.
Miejmy taką nadzieję. Awans jest w zasięgu ręki i każdy o tym dobrze wie.
Dziękujemy Ci bardzo.
Przemek, kiedy ostatni raz stanąłeś między słupkami w meczu ligowym?
W meczu ligowym ostatni mecz w Białobrzegach z Pilicą, niestety przegrany jeden zero. No ale doczekałem się, tak, więc ja się cieszę, że dostałem szansę i nie wiem, jak to z boku wyglądało. W sumie nieważne, ale ważne, że wygrana, więc to jest najważniejsze.
Dzisiaj też jeden zero, z tym, że do, do, do przodu. Myślisz, że gdybyśmy tak do końca dojechali każdy mecz jeden zero?
A ja powiedziałem już też wcześniej tutaj innym, którzy pytali mnie o to, że dla mnie ja nie muszę wygrywać cztery zero, nie muszę wygrywać wysoko, może to być jeden zero, może to być pięć cztery, bylebyśmy to przepchnęli jedną bramką, dla mnie to nie ma znaczenia i nikt o tym niedługo nie będzie pamiętał, w jakim stylu to wygraliśmy, więc dla mnie ważne jest, że wygraliśmy jeden zero, są trzy punkty, tak jak mówię, może było ciężko, dzisiaj było na faktycznie ciężko, nic nie chciało wpaść, Ner praktycznie nic nie miał, no chociaż tutaj w końcówce pierwszej połowy trochę nam zagrozili. Ja mówię, nikt o tym nie będzie, nikt nie będzie o tym pamiętał niedługo, więc ważne trzy punkty, nieważne w jakim stylu, może być jeden zero w każdym meczu.
To tylko zapytam, jak, co poczułeś w momencie, kiedy usłyszałeś, że w bramce w Polonii stanie Kazimierczak?
Znaczy tak, no ja cały czas od tego momentu w Białobrzegach próbowałem być cierpliwy, wiedziałem, jaka jest sytuacja. No co, tak jak każdy inny zawodnik, kiedy dowiaduje się, że może zagrać, na pewno radość, tak? No po to się trenuje, ciężko pracuje, wylewa poty na treningach, żeby w końcu w weekend, czy tam w środku tygodnia zagrać, więc no radość na pewno, że, że mogę zagrać w końcu, tak?
A co powiedziała sympatia po meczu?
Nie jest tylko szybki buziak, powiedziałem, że szybko się wykąpię i lecę do rodziny, a wyszło jak wyszło, no.